Dzień dobry, to jest program Fakt Live. Jan Kwietniewski, witam i zapraszam. Znamy już listę świadków, którzy staną przed Komisją Śledczą do spraw Pegasusa. Są też wnioski dowodowe o udostępnienie odpowiednich danych, m.in. z ABW i CBA. Politycy mówią Faktowi o, i to cytat, największym skandalu po 1989 roku. A co na to eksperci? Dziś moim i Państwa gościem jest pułkownik Grzegorz Małecki, były szef Agencji Wywiadu, Fundacja Kazimierza Pułaskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pułkowniku, chciałbym odłożyć te polityczne kłótnie na bok, zostawić je posłom i pana zapytać, czy w kontekście wojny w Ukrainie to, że tak otwarcie rozmawiamy o tym, jakim sprzętem szpiegowskim dysponują polskie służby, jest po prostu odpowiedzialne?
No, przede wszystkim my już o tym rozmawiamy od 3 lat, także to jest kwestia wydarzenia jeszcze sprzed wojny w Ukrainie. Poza tym ja uważam, że my i tak w Polsce zdecydowanie zbyt mało rozmawiamy o sprawach dotyczących kondycji systemu bezpieczeństwa państwa i w efekcie ten system jest bardzo słaby, ubogi, bo pozostawiony jest w pewnym sensie w rękach małej, wąskiej grupy ludzi, która nie jest w żaden sposób kontrolowana i w żaden sposób nie wywieramy jako społeczeństwo odpowiedniej presji.
Co to znaczy, że nie jest kontrolowana, panie pułkowniku? Przepraszam, dopytam.
W tym sensie, że pozostaje jakby kwestie dotyczące bezpieczeństwa pozostają poza, mówię od strony oczywiście na poziomie merytorycznym, a nie na poziomie pyskówek politycznych czy jakichś teorii spiskowych. Merytoryczna debata na te tematy po prostu w Polsce się nie toczy. W efekcie wszystkie te kwestie, wiedza na temat metod, na temat form, zakresu, celów, roli poszczególnych instytucji, planów państwa pozostaje poza świadomością opinii publicznej, czyli pozostaje w rękach wąskiej grupy osób, które niekoniecznie uwzględniają w tych działaniach najlepsze wzorce i modele, sposoby działania. Krótko mówiąc, my jako społeczeństwo nie mamy wpływu na to, ponieważ nie nauczyliśmy się, a przede wszystkim klasa polityczna, prowadzić poważnej debaty na te zagadnienia i efektem tego niestety jest właśnie ta afera, z którą mamy dzisiaj do czynienia. Pamiętajmy, że w teorii zmiany tego rodzaju kryzysy, z jakimi mamy do czynienia w tej chwili, bardzo często stanowią, że tak powiem, początek czy otwarcie poważnych zmian na lepsze i oby tak się stało, że wyciągniemy z tego poważne wnioski, które pozwolą podnieść jakość naszego systemu bezpieczeństwa.
No dlatego też chciałem dzisiaj z panem porozmawiać, bo zależy mi też na głosie ekspertów poza tą polityczną kłótnią, ale panie pułkowniku, proszę mnie poprawić, jeżeli się mylę, ale czy to jest tak, że kiedy mówimy głośno o tym, że polskie służby mogły używać Pegasusa, że miały go na swoim na stanie, polscy agenci, polskie służby specjalne mogły korzystać z takiego oprogramowania, to dajemy z własnej woli naszym wrogom albo osobom, które mogłyby, albo instytucjom, państwom, mogłyby nam jako Polakom źle życzyć, informacje, o które w zwykłym trybie musieliby się starać i to sporo.
No ale sama informacja na temat tego, że jest nadużywana władza, jakby nie odsłania w pewnym sensie naszych słabości, które mogą wykorzystać nasi wrogowie na zewnątrz. Chodzi o to, żebyśmy my w sposób umiejętny omawiali, wypracowywali najlepsze rozwiązania. To nie są lata 70. czy 80., kiedy wszystko, co dotyczy służb, jest owiane największą tajemnicą. Państwa demokratyczne funkcjonują według innego modelu, który polega na tym, że społeczeństwa są traktowane jako poważni, jako partnerzy, którzy uczestniczą, współuczestniczą w zapewnieniu systemu bezpieczeństwa. Władza, służby specjalne są tylko jednym z elementów istotnych, ale bez pomocy społeczeństwa, bez zaufania ze strony społeczeństwa, bez wsparcia, bez udziału, ich jakość, efektywność jest nieporównanie mniejsza niż wtedy, kiedy to wsparcie jest. I stąd debaty na tematy bezpieczeństwa, jakie toczą się w państwach demokratycznych. Podczas tych debat społeczeństwo jest traktowane, toczy się dialog ze społeczeństwem, którego elementem jest zapoznawanie społeczeństwa z jakością wykonywania zadań na jego rzecz w zakresie zapewnienia bezpieczeństwa państwa. Wzajemnie, czy w efekcie zwrotnym powstaje zaufanie ze strony opinii publicznej, ze strony społeczeństwa, które jest niezbędne do tego, żeby społeczeństwo się zaangażowało w realne wsparcie działań służb. To jest na zasadzie sprzężenia zwrotnego. Także dyskusja na ten temat jest absolutnie od co najmniej dwóch, jeśli nie trzech dekad w państwach demokratycznych czymś oczywistym. Natomiast myśmy ciągle do tego etapu nie do tego etapu, powiedzmy, trwałego stanu dialogu społecznego ze społeczeństwem ze strony władzy nie doszli. I na tym polega problem, że w konsekwencji służby w pewnym sensie czują się bezkarne i podejmują w określonych sytuacjach politycznych, kiedy również politycy są w tym zainteresowani, podejmują działania, które wykraczają daleko poza mandat, który społeczeństwo im w przeszłości udostępniło.
A pan jako ekspert widzi ze strony polityków którejkolwiek opcji politycznej taką realną chęć do tego, żeby rozmawiać o tym, jak powinny być kontrolowane w Polsce służby specjalne?
Ja powiedziałbym może troszeczkę bardziej tak eufemistycznie, widzę bardzo duży potencjał do zmian na lepsze w tym zakresie, jeśli chodzi o jakość debaty, o skłonność, wolę świata polityki do debaty uczciwej, profesjonalnej debaty na ten temat, ponieważ sama wola nie wystarczy, jeszcze trzeba mieć elementarną, a najlepiej więcej niż elementarną wiedzę na temat roli, miejsca, form pracy służb specjalnych, sposobów, w jaki służby mogą wspomagać działalność państwa. My jesteśmy niestety jako państwo w sytuacji, w której dominują w przekazie publicznym stereotypy, mity, legendy, teorie spiskowe.
Na przykład jakie?
No, a to moglibyśmy, wie pan, godzinę o tym.
Mity i stereotypy. A taki pierwszy z brzegu. Możemy go od razu obalić.
Podstawowe takie, że służby są wszechwładne i wszystko mogą, że one kontrolują sytuację, że służby są, nasze służby są wysoce profesjonalne, że są w stanie kontrolować wszelkie obszary działania państwa. To są niebezpieczne stereotypy, które powodują, że te służby zamiast być partnerem, to są w efekcie chłopcem do bicia przez wiele, wiele lat. I efekt jest taki, że one rzeczywiście są w stanie stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa polityków, bezpieczeństwa państwa rozumianego jako stabilność systemu politycznego, ale nie są w stanie realnie wypełniać misji, jaką w państwie demokratycznym powinny wypełniać służby specjalne, czyli nie są w stanie realnie wspomagać działań państwa w zakresie zapewnienia mu bezpieczeństwa na akceptowanym poziomie. Po prostu efekt jest taki, że służby wykonują swoje zadania, ale nie ma mechanizmów pozwalających na rzetelną ocenę, w jakim stopniu one spełniają te wyzwania czy te wymagania, jakie stoją przed nimi, ponieważ te mechanizmy się nie wykształciły i dlatego wokół służb jest mnóstwo nieporozumień i różnego rodzaju, jak wspomniałem, stereotypów, które są po prostu najczęściej nieprawdziwe.
Panie pułkowniku, teraz chciałbym wrócić do tematu Pegasusa, bo wszystko wskazuje na to, że w Polsce był używany ten system. I na przykład chciałbym zapytać, czy pan na przykład osobiście jest pewien, że na przykład pana nie podsłuchiwano? Czy chodzi mi o to, czy my jakkolwiek, powiedzmy sobie z perspektywy osoby inwigilowanej, możemy sprawdzić, czy użyto wobec nas tej cyberbroni? Czy jest to na przykład w ogóle nie do wykrycia?
Nie, no to technicznie jest to do wykrycia, tylko musi się tym zająć, jak mieliśmy przykład, okazję, sposobność to obserwować, zająć się tym wyspecjalizowana instytucja, na przykład Citizen Labs z Kanady, prawda? Musi się tym zająć podmiot czy instytucja, która posiada odpowiednie narzędzia informatyczne. Ja tego nie sprawdzałem, powiem szczerze, tego rodzaju kwestii pod moim adresem, bo oczywiście z drugiej strony taką wiedzą na temat wykorzystywania tego narzędzia dysponuje przede wszystkim państwo. Więc państwo, służby specjalne będące w rękach obecnego rządu są w stanie odtworzyć z całą pewnością 100% aktywności podejmowanych przez służby specjalne i zidentyfikować osoby, które były przedmiotem tego rodzaju operacji. I tu wyjaśnię, bo też trochę niestety nieporozumienie się pojawia. Jeśli chodzi o użycie Pegasusa, to wszystkie te działania są nielegalne. Nie można mówić, że niektóre były legalne, a niektóre były nielegalne, ponieważ Pegasus
Politycy mówią, że były zgody sądu na podsłuchiwanie, na inwigilowanie.
to nie ma żadnego znaczenia zgody sądu, jak już też wiemy o tym publicznie, było to wielokrotnie mówione, sąd nie miał świadomości, na co wyraża zgodę. To jest jeden z aspektów nielegalności.
Czy takie zgody są wydawane w ciemno?
Po prostu sądy nie były informowane o tym na wnioskach o zastosowanie kontroli operacyjnej, że narzędzie, które będzie zastosowane, to jest Pegasus i obejmujące takie możliwości pozyskiwania wiedzy, o jakich mówiliśmy. Sędziowie byli przekonani, że zatwierdzają tradycyjne podsłuchy, kontrolę operacyjną, czyli podsłuchy telefoniczne, a jak wiemy w przypadku Pegasusa to jest coś znacznie więcej niż podsłuch telefoniczny. Jest to po prostu po pierwsze przełamanie zabezpieczeń, o czym też mało się mówi, bo problemem zasadniczym z punktu widzenia legalności jest to, że żadna ze służb nie ma prawa przełamać zabezpieczeń po to, żeby dostać się do zawartości urządzeń końcowych, czyli na przykład smartfona. Zgoda, owszem, przepisy dają prawo pozyskania treści znajdujących się w telefonach, ale nie przewidują możliwości przełamania zabezpieczeń. W związku z tym może na przykład służba, dysponując telefonem, podłączyć się do niego i ściągnąć zawartość, powiedzmy, podłączyć się fizycznie przez kabel, ale nie może zrobić tego legalnie, bez wiedzy użytkownika, przełamując zabezpieczenia, które mają uniemożliwić wejście do telefonu. To są jakby kwestie takie techniczne, nie dla wszystkich zrozumiałe, ale one mają fundamentalne znaczenie. I w tym przypadku trzeba powiedzieć sobie jasno, że stosowanie takich urządzeń, takich instrumentów jak Pegasus i podobne programy, które szpiegowskie, one się nie bez powodu nazywają programami szpiegującymi, ponieważ ich celem nie jest pozyskiwanie dowodów procesowych na potrzeby procesu karnego, tylko szpiegowanie, czyli wykradanie informacji. A wykradaniem informacji znajdujących się w urządzeniach telekomunikacyjnych nie zajmują się służby policyjne czy śledcze, bo ich zadaniem jest zdobywanie dowodów popełnionych przestępstw, tylko służby wywiadowcze. To wywiady zajmują się wykradaniem informacji, które inni, w tym przypadku powiedzmy przeciwnicy naszego państwa, starają się ukryć. W związku z tym to jest narzędzie szpiegowskie, czyli narzędzie dedykowane dla służb wywiadu zagranicznego. Wszelkie inne służby, a zwłaszcza służby policyjne, w naszym systemie prawnym nie mają prawa stosować tego rodzaju narzędzi i oczywiście to można zmienić, można wprowadzić odpowiednie przepisy, które dają im taką możliwość, ale takich przepisów nie ma. Na przykład Wielka Brytania dostosowała rzeczywistość prawną do rzeczywistości technologicznej i uwzględniła tego rodzaju narzędzia w swoich ustawach, przewidując odpowiednie procedury autoryzacyjne, monitorujące, kontrolne. My nie. My mamy system prawny, jeśli chodzi o stosowanie techniki operacyjnej, techniki kontroli operacyjnej sprzed 20 lat, lekko zmodyfikowany w 2016 roku, ale nie uwzględniając tych nowości technologicznych, które się pojawiły w tym świecie. W związku z tym stosowanie tego rodzaju narzędzi, które w ostatnich latach weszły do użytku, jest po prostu nielegalne, jeśli chodzi o służby, tak jak powiedziałem, dochodzeniowo-śledcze, służby policyjne. W przypadku służb wywiadu, istotą wywiadu zagranicznego jest to, że na terytorium kraju, na którym, czy poza granicami kraju, pozyskuje informacje, zdobywa wiedzę, no po prostu w sposób sprzeczny z prawem danego kraju, bo krótko mówiąc wykrada informacje, które dany kraj stara się utajnić, ale na tym polega działalność wywiadu i informacje, które zdobywa wywiad, nie podlegają weryfikacji, użytkowaniu w trakcie procesu karnego, tylko służą zdobyciu wiedzy przez rząd, która będzie niezbędna do podejmowania właściwych decyzji zapewniających bezpieczeństwo państwa.
I panie pułkowniku, o tę informację w takim razie chciałbym dopytać, no bo jeżeli Pegasus to jest izraelskie oprogramowanie, to w takim razie, proszę mnie poprawić oczywiście, jeżeli się mylę, ale zakładam, że serwery tego oprogramowania, takie główne, są w Izraelu właśnie. I w takim razie pytanie, na ile mamy kontrolę nad tymi danymi, nawet jeżeli ten Pegasus był używany przez polskie służby, czy to nie jest przypadkiem tak, że mimowolnie albo przez powiedzmy pewnego rodzaju może lekkomyślność, mam nadzieję osobiście, że nie, dajemy obcemu wywiadowi, w tym wypadku izraelskiemu, kontrolę nad danymi, albo inaczej, dajemy te dane po prostu na tacy.
Znaczy, to jest jakby dalsza konsekwencja, bo my dajemy rzeczywiście te informacje, no nie tyle obcemu wywiadowi, tylko dajemy obcej firmie, która rzeczywiście może, ale nie mamy jeszcze na to pełnych dowodów, tymi informacjami dzielić się z wywiadem izraelskim, a wywiad izraelski może się z innymi wywiadami dzielić. Tak naprawdę rzeczywiście my tracimy, niezależnie od tego, czy mamy pewność, że to trafia do wywiadu izraelskiego, czy też mamy tylko domniemanie, że może tam trafić, to rzeczywiście tracimy kontrolę nad tego rodzaju bogatym zasobem wiedzy bardzo wrażliwej, bardzo delikatnej na temat naszych struktur władzy, mechanizmów podejmowania decyzji na temat życia osobistego naszych elit politycznych.
A to się wiąże z tym, że potem na przykład możemy, no w sumie chyba na własne życzenie, dać obcemu wywiadowi albo komuś spoza Polski, nad kim nie mamy kontroli, narzędzia do tego, żeby na przykład wywierać wpływy na naszych polityków.
Absolutnie właśnie po to wywiady zbierają informacje, żeby wykorzystywać ją w ten sposób. Oczywiście myśmy w ten sposób stworzyliśmy kanał transferu najbardziej wrażliwych informacji poza granice Polski, które mogą być wykorzystane w sposób sprzeczny z interesami Polski, w celu wykorzystywania, wywierania presji, czy też paraliżowania naszej polityki, bo te informacje, które zostały zgromadzone, one mogą być wykorzystane nawet za 10 lat. Jeśli one mają jakiś potencjał, powiedzmy, taki operacyjny, czyli krótko mówiąc, mogą być użyte, zawierają w sobie dane o charakterze kompromitującym polityków, mogą być użyte kiedyś, na przykład wobec polityków, którzy dzisiaj są w opozycji, ale za ileś tam lat mogą ponownie znaleźć się w szeregach władzy i wówczas w tym celu, żeby wywrzeć na nich presję w jakiś sposób, mogą być używane tego rodzaju informacje, na przykład grożąc ujawnieniem tego rodzaju danych w przypadku, kiedy dany polityk podejmie decyzję niepożądaną przez obce państwo. Także to jest ogromne narzędzie o dużym potencjale zagrożenia dla naszego bezpieczeństwa w przyszłości.
Panie pułkowniku, czy my teraz, dzisiaj, 20 lutego, jesteśmy w stanie zapobiec takiemu wykorzystywaniu tych danych, czy tutaj, no mówiąc kolokwialnie, mleko się rozlało i możemy wyłącznie być mądrzy po szkodzie i już przestać udostępniać takie dane?
No, obawiam się, że raczej jesteśmy w tej sytuacji ostatniej, którą pan przedstawił. Oczywiście my możemy podejmować kroki minimalizujące straty, możemy podejmować starania za pośrednictwem relacji dwustronnych ze służbami innych państw, ze strukturami władzy na szczeblu dyplomatycznym. Natomiast nigdy nie będziemy mieli pewności, że to, co wynegocjujemy, będzie przestrzegane. Tym bardziej, że widzimy, jak na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat, jak bardzo zaufanie do różnego rodzaju uzgodnień, umów, porozumień okazuje się często bezpodstawne, czy też okazuje się czymś bezwartościowym. No, prosta sprawa, Ukraina podpisała porozumienia międzynarodowe, które gwarantowały jej bezpieczeństwo w zamian za pozbycie się w latach 90. broni atomowej i w tej chwili nikomu nie przychodzi do głowy, żeby w jakiś sposób się respektować czy wywiązywać z tych porozumień. Tak samo może wyglądać tutaj sytuacja. My wynegocjujemy, umówimy się, że nie będą te rzeczy wykorzystywane, ale środków, że tak powiem, zapewniających czy gwarantujących nam, że tak będzie, no, nikt nam tego nie jest w stanie dostarczyć. Także mleko się rozlało i straty po prostu zostały już wyrządzone dla bezpieczeństwa państwa.
Panie pułkowniku, teraz trochę chciałbym skupić się na tym, co dzieje się w parlamencie, ponieważ w Sejmie zaczęła pracę Komisja Śledcza do spraw Pegasusa i pana zdaniem, jako byłego szefa agencji wywiadu, czy obrady takiej komisji powinny być jawne?
No, powinny być jawne na tyle, na ile jest to możliwe. Znaczy, ja uważam, że tutaj mamy do czynienia z sytuacją bezprecedensową, tak jak już na wstępie była o tym mowa, mamy do czynienia z aferą trzydziestolecia o skali, charakterze nienotowanym w Polsce, ale też w większości krajów naszej sfery. W związku z tym środki powinny być zastosowane też nie współmierne do tej sytuacji, to znaczy maksymalna jawność, transparentność, otwarcie, bo w innym przypadku ta komisja nie będzie miała sensu po prostu. My musimy się nauczyć w ogóle życia w jawności, bo mamy bardzo dużo, ogromne zaległości, jeśli o to chodzi. Ostatnie 8 lat nas cofnęło na tym polu bardzo dalece. Tak naprawdę informacja publiczna nie istniała. Rząd nauczył się, że niczym się nie musi dzielić, nie informuje, a pamiętajmy, że rządzący sprawują władzę z naszego upoważnienia. Oni są zobowiązani do rozliczania się przed społeczeństwem z tego, co zrobili, czego nie zrobili, a zwłaszcza ze wszelkich nadużyć i nieprawidłowości. W związku z tym absolutnie uważam, że maksimum jawności to jest coś, z czym powinniśmy mieć do czynienia i niestety wiele rzeczy trzeba dla dobra w interesie społecznym po prostu odtajnić tak, żeby społeczeństwo zostało poinformowane o wszystkich szczegółach, niuansach, bo tylko wtedy będzie gwarancja, że tego rodzaju sytuacje się w przyszłości nie powtórzą.
I na koniec w takim razie dopytam, czy pana zdaniem próba ugrania czegokolwiek politycznie na sprawie Pegasusa to będzie granie bezpieczeństwem Polski?
No, zależy, jak daleko to pójdzie, natomiast jest takie poważne ryzyko, że któraś ze stron albo któryś z polityków, chcąc ugrać rzeczywiście politycznie, na przykład osobiście na danym wydarzeniu, może pójść za daleko. Ale mam nadzieję tutaj na rozsądek i przede wszystkim dbałość obecnej władzy o to, żeby taka sytuacja nie miała miejsca. Aczkolwiek trzeba mieć na uwadze, trzeba mieć z tyłu głowy świadomość, że to jest sytuacja, z jaką mamy do czynienia w pewnym sensie balansowanie. Natomiast jedna rzecz jest ważna. Pamiętajmy, że to jest, trudno powiedzieć, że to dobrze, że tak się stało, ale tymi informacjami i Pegasusem przede wszystkim i wygląda na to, że wyłącznie zajmowało się Centralne Biuro Antykorupcyjne. Ja uważam, że ujawnienie informacji na temat metod, form pracy przy użyciu Pegasusa nie będzie stanowiło zagrożenia dla bezpieczeństwa państwa. Gdyby dotyczyło to na przykład działań wywiadu zagranicznego, to tutaj bym się bardzo poważnie obawiał. Natomiast jeśli to CBA faktycznie potwierdzi się, że tylko to CBA stosowało, to według mnie stosowanie przez CBA takiego narzędzia jak Pegasus jest w 100% nielegalne i tylko potępienie tego, ujawnienie szczegółów będzie raczej w interesie państwa, w interesie bezpieczeństwa niż odwrotnie. Bo tak jak powiedziałem na początku, to jest narzędzie szpiegowskie, a CBA nie zajmuje się szpiegostwem.
Panie pułkowniku, bardzo dziękuję panu za rozmowę. Naszym gościem był pułkownik Grzegorz Małecki, były szef Agencji Wywiadu Fundacja Kazimierza Pułaskiego. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
A my teraz zmieniamy temat i będziemy mówić o ogólnopolskim proteście rolników, który cały czas trwa. Dzisiaj strajkują w ponad 200 miejscach w całym kraju. W jednym z tych punktów był dziś reporter Faktu Wojciech Łaskarzewski.
Jesteśmy na proteście w Durdach. To jest miejscowość w powiecie tarnobrzeskim, w województwie podkarpackim. I dzisiaj rolnicy po raz pierwszy w czasie tych rolniczych blokad będą blokować tor linii hutniczo-szerokotorowej. To jest jedyny taki najdłuższy tor, który biegnie przez Polskę, przez 400 kilometrów. Według rolników właśnie przez ten tor transportowane jest zboże z Ukrainy. I tutaj, w tej miejscowości, znajduje się terminal przeładunkowy i jak tutaj twierdzą protestujący, właśnie w tym terminalu odbywa się przeładunek tego zboża na ciężarówki, które są rozwożone, które jadą dalej w Polskę i nie wiadomo, i tutaj są wątpliwości, co się dalej z tym zbożem dzieje, czy ono tutaj jest, zostaje, trafia do jakichś zakładów przetwórczych, czy zgodnie z przepisami jest po prostu tranzytowane przez Polskę dalej poza granice naszego kraju. Rolnicy są zdeterminowani, ale zaznaczają, że protest jest najbardziej pokojowy. Tutaj nikt nie będzie obstępował wagonów kolejowych, naruszał blokady. Wszyscy protestujący zdają sobie sprawę z tego, że właśnie naruszenie choćby jednej blokady może skutkować rozwiązaniem tego protestu.
Oczywiście więcej cały czas o proteście rolników piszemy na fakt.pl, gdzie Państwa bardzo serdecznie zapraszam, ale na fakt.pl piszemy też o innych tematach, między innymi o niedawnej zapowiedzi premiera Tuska, który mówił o modernizacji zapory na granicy z Białorusią. Reporter Faktu Piotr Drabik pytał więc o szczegóły ministra spraw wewnętrznych Marcina Kierwińskiego.
Panie ministrze, jeśli chodzi o rozbudowę czy naprawę zapory na granicy polsko-białoruskiej, no to jakie realne plany państwo mają? Premier Tusk, przepraszam, je ogłosił ostatnio na spotkaniu z premierem Finlandii.
Tak, będziemy rozbudowywać tą zaporę, zrobimy wszystko, by ona była po prostu szczelna. Nowy komendant główny Straży Granicznej pracuje już nad konkretnymi rozwiązaniami. Te rozwiązania zostaną skonsultowane ze światem nauki, bo chcemy, żeby to były po prostu najlepsze możliwe rozwiązania i w zakresie umocnienia tego fizycznego zapory, i w zakresie systemów, których użyjemy. No myślę, że w ciągu kilku najbliższych tygodni będziemy Będziemy prezentować już bardzo szczegółowy harmonogram tego, jak będziemy realizować tę inwestycję.
Ale czy to oznacza, że na przykład, nie wiem, będzie więcej kamer, które będą wykrywać ruch, czy będzie po prostu fizycznie większy ten mur, ta zapora?
Panie redaktorze, będą i systemy elektroniczne, i wszystkie rodzaje umocnień tej bariery tak, żeby nie była ona w tak łatwy sposób rozginana, jak robią to dzisiaj uchodźcy.
Ile to może kosztować? Kilkanaście milionów, kilka milionów.
Będziemy przedstawiać te informacje. Proszę wybaczyć, ale to są rzeczy, które muszą być bardzo dokładnie, precyzyjnie wyliczone, zbudżetowane. Ja zacząłem naszą rozmowę od tego, że to będzie jeszcze poddane analizie naukowców z renomowanych uczelni, tak żebyśmy byli po prostu pewni, że te rozwiązania, które zastosujemy, no, realnie poprawią bezpieczeństwo.
Puszpaków na granicy nie ma już, czy są?
Panie redaktorze, my przede wszystkim staramy się, aby nasza granica była bezpieczna. Jeżeli ktoś nie składa wniosku o ochronę międzynarodową, to oczywiście taka osoba jest odsyłana. Natomiast rząd pana premiera Donalda Tuska kieruje się taką bardzo jasną zasadą. Maksimum bezpieczeństwa, ale także maksimum humanitaryzmu na polskiej granicy.
Kto zapłaci 2 miliony złotych za naprawę policyjnego helikoptera?
No niestety zapłaci policja, panie redaktorze. To jest ponad 2 miliony.
A co z policjantem, pilotem, który jest na emeryturze, pilotował ten helikopter? Czy będziecie państwo próbowali go obciążać jakimiś kosztami?
Ten policjant został obciążony kosztami. My bardzo szybko, bo poprzednia ekipa nie kwapiła się do tego. Zakończyliśmy postępowanie szkodowe i w ramach tego, co wynika z przepisów prawa, ta osoba, która poddała się niejako tej karze, została obciążona.
A na koniec, zanim się z Państwem dzisiaj pożegnam, mam informację dosłownie sprzed kilku minut. O 12:23 Polska Agencja Prasowa podała, że powołując się na słowa rzecznika Komisji Europejskiej, że w piątek przewodnicząca Komisji Europejskiej odwiedzi Polskę wraz z premierem Belgii i wspólnie wezmą udział w trójstronnym spotkaniu z premierem Donaldem Tuskiem. A w tym wydaniu programu Fakt Live to już wszystko. Bardzo Państwu dziękuję i zapraszam na jutro. Dobrego dnia.